Kopareczka, ale dzisiaj nie o kopareczce. Wezmę sobie to oświetlenie. Gdzieś tutaj zasilanie. Mam tu trochę takiej stali. I jak widzicie, już część jest pocięta i, na, i powiercona. Zostało mi tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem profili. No i trzeba je tak samo przygotować jak te, czyli dociąć na odpowiedni wymiar, powiercić i ogradować. I wjadę sobie tutaj busem do tej stodoły. To będę miał stół roboczy na pace busa. Dobra, wjeżdżajmy. W busiku trzeba świecę podgrzać ze trzy razy i wtedy ładnie pali. Dobra, niech tak sobie stoi. Ja na razie nie zamykam drzwi. Założę rękawiczki. Po co ja to w ogóle robię? Robię ogrodzenie i z tego będą takie poprzeczki pod sztach-, mm, poprzeczki pod sztachety. I chcę to poz-, zrobić, podocinać, bo myślę, nie wiem, albo to będę malował, ale kusi mnie, żeby to do galwanizacji, e, oddać. Na pewno to już by wtedy parę lat, na parę lat zabezpiecza-, zabezpieczyło. Dobra, zorganizuję narzędzia i zaraz się widzimy. Dobra, mam wiertarkę. Kupiłem wiertła kobaltowe, bo te wiertła H S S to, to straszna lipa w sumie, jak się wierci. No i zobaczcie, pokażę wam taki, projektuję i tutaj sobie testuję taki szablon. Będzie do montażu puszek i do montażu, mm, baterie prysznicowe tutaj. No, czy też jakieś różnego rodzaju baterie. Tu mamy piętnaście i tutaj, i wtedy tutaj korzystamy z tych górnych otworów, a tutaj mamy trzy różne wymiary. Yy, dziewięćdziesiąt jeden, yy, nie, przepraszam, tu mamy pi-, dziewięćdziesiąt jeden mamy tu, czyli te dwa, yy, pięćdziesiąt siedem i siedemdziesiąt jeden. siedemdziesiąt jeden to jest wymiar pomiędzy tymi środkowymi, czyli, czyli po prostu jeżeli montujemy potrójną, potrójną puszkę, no i taki tutaj, taka poziomiczka. No ale dobra, to o tym będzie kiedy indziej, może na TikToku. Na razie biorę to, to baterię podłączyłem do ładowania. Dobra, wszystko mam, oświetlenie ustawiłem. I tu go odetniemy z tej bardziej zardzewiałej strony. Jeszcze jedno, na telefonie mam napisane wymiary, bo te moje przęsła nie są równe. Dobra. A więc tak, mamy wymiary i skończyłem na czwartym, to czyli teraz robimy piąty. dwieście pięćdziesiąt siedem, dwieście pięćdziesiąt siedem. No jak widzicie, tutaj te pierwsze mm, przęsło jest trochę krótsze. No tu mniej więcej o centymetr to tam żadna różnica. No i ostatnie jest dłuższe, więc jakoś tam jak będę montował sztachety, muszę sobie to tak mniej więcej pomierzyć, żeby te szczeliny były, żeby nie było dużej szczeliny. To znaczy, żeby nie było dużej różnicy w szczelinach. Tutaj od, od dwójki do siódemki jest ok, to bez problemu. Jakoś to sobie tam pomontuję, ale w jedynce i ósemce muszę pomyśleć. No to teraz piątka. dwieście pięćdziesiąt siedem. Też końcówki końca te profili, tych profili dwieście pięćdziesiąt siedem. Graduję sobie od razu, bo na drukarce sobie wydrukowałem takie zaślepki, więc jak to już będzie wszystko pomalowane czy tam ocynkowane, to będę zaślepiał tutaj końcówki. Mam okulary, okulary na nos i tniemy. Wywiercę i dopiero graduję. Dobra, szybka pomoc medyczna. Wywiercimy sobie szóstko.
Dobra, i z tej strony też szóstko. Wiercę sobie tak na oko, bo, bo tam przy słupkach i tak nie ma powierconych otworów. Ważne, żeby tak mniej więcej od czterech do pięciu centymetrów było od tej krawędzi, to wtedy zasłoni śrubę mocująco yy, pierwsza sztacheta. Wow. Dobra. No i oszlifować to. Mam tutaj to tarczę do szlifowania, ale niezbyt mi się chce ją zakładać.
No i takim sobie jeszcze tutaj przelecę w środku, bo jak, no nie wiem, czy jeśli oddam to do galwanizacji, to nie chcę, żeby tutaj były takie niepotrzebne zadziory. I tu też. Bo później jak taki grat będzie i przypuśćmy na tym będzie ocynk i ten, mm, i później odpadnie ten kawałek, to będzie rdzewiało w tym miejscu. Też nie wiem, czy dobrym pomysłem jest oddać to do galwanizacji, bo później sztachety będą przykręcane na takie, no na wkręty po prostu i one też tu będą pod wkrętem, może to później rdzewieć. Chyba lepiej, jeśli będzie ocynkowane, niż jak nie będzie ocynkowane. Dobra. I lecimy z kolejnym. To samo, dwieście pięćdziesiąt siedem z tego co pamiętam było. Gdzie jest ładniejsza strona? Dobra, pokażę wam to i później już lecę. Bo tu nie ma co więcej pokazywać. Lecę, zresztą tak zrobię.
Przygotowałem już te poprzeczki wszystkie, są powiercone, no i ogradowane. Zadzwoniłem wczoraj do cynkowni, bo wiozę je do cynkowania ogniowego. Do cynkowni zadzwoniłem i pytałem się o otwory montażowe, ale powiedzieli mi, że spokojnie takie otwory jak ja tutaj, to znaczy te moje otwory montażowe będą działać też jako otwory technologiczne, bo oni po prostu muszą mieć na czym zawiesić to. Więc tak to się prezentuje przed ocynkowaniem. No i co? I widzimy się, jak już to ocynkują. Tydzień czasu około e, takie terminy są. Dowiedziałem się właśnie na cynkowanie takich elementów, więc za tydzień będzie efekt. Zamykam już pakę i lecimy. Jeszcze co do kosztów, z tego co, co się dowiedziałem, to dwa siedemdziesiąt netto za kilogram już po ocynkowaniu, produktu po ocynkowaniu kosztuje. No ale to myślę, że przy rozliczeniu powiem wam coś więcej, bo teraz to tyle, co przez telefon się dowiedziałem.